No i trzeba bardzo uważać, by nie być porażonym, bo jest to 250 V prąd stały. Niestety bardzo wiele ludzi zginęło w kopalniach od porażenia prądem elektrycznym. Ta lokomotywa już jest trochę bezpieczniejsza, bo to jest akumulatorowy karlik. Z tym, że jak mu zegar pokaże, że w tym akumulatorze już tego prądu jest mało, zjeżdża do zajezdni, wyjeżdża innym karlikiem, a tego podłączają. Nigdy nie zdejmowali tego akumulatora, bo to nie miało sensu przekładać te ciężary. Po prostu ładowano cały ten karlik. I ostatnie cudo jest w kopalni Moszczenica. Ona była najbardziej metanową kopalnią w świecie przez ostatnie 30 lat ubiegłego wieku. I do dziś w kopalni Jasmos, bo tak się teraz nazywa, jeżdżą takie właśnie czeskie lokomotywy na sprężone powietrze. Są bezpieczne, bo nie iskrzą. Właśnie chodzi o tę metanowość, prawda? Silnik podobny do samochodowego potrzebuje 6 atmosfer, natomiast w tych 5 butlach jest do 180 atmosfer.